Cześć! Witajcie na moim kanale KaroLoveSploty oraz w serii tutoriali o podstawach szydełkowania. W poprzednim filmie nauczyliśmy się, jak robić słupek podwójny, a dziś pokażę Wam, jak wykonać słupek reliefowy przedni. Zanim wykonamy słupki reliefowe, bardzo ważne jest, aby we wcześniejszym rzędzie wykonać zwykłe pojedyncze słupki. Bez tych słupków nasze słupki reliefowe się nie udadzą. Zaczynamy. Rozpoczniemy oczywiście od dwóch oczek łańcuszka na obrót. Obracamy naszą robótkę i słupki reliefowe będziemy wykonywać dokładnie tak samo jak zwykłe słupki, z tym, że nie będziemy wbijać się klasycznie pod, pod całe oczko łańcuszka, pod dwie nitki, tylko będziemy wykonywać je w ten sposób, że będziemy wbijać się pod całym słupkiem, tak żeby słupek z wcześniejszego rzędu był w całości na naszym szydełku, tak? Czyli troszkę tutaj w tą dziurę między słupkami się wbijamy, tak żeby nasz słupek był na szydełku. Czyli jak mam tutaj już moją pętelkę na szydełku, to pobieram sobie sznurek, przytrzymuję tutaj kciukiem i wbijam się od tyłu w tą dziurę między dwoma słupkami, tak żeby cały ten pierwszy słupek był na szydełku. Czyli na szydełku mam słupek i dwie pętelki. I teraz już wykonuję zwykły słupek, czyli pobieram sobie nitkę na szydełko, przeciągam przez ten słupek, pod tym słupkiem jakby, tak? Przeciągam tą nitkę. Mam trzy pętelki na szydełku. Nie wyciągamy aż tak mocno tej pętelki tutaj. Mam trzy pętelki na szydełku, pobieram sznurek, przeciągam przez dwie. Mam dwie pętelki, pobieram sznurek, przeciągam przez dwie pętelki. Pierwszy słupek reliefowy jest gotowy. Zróbmy jeszcze jeden. Nawijam sobie sznurek na szydełko, przytrzymuję te pętelki kciukiem i wbijam się w przestrzeń między kolejnymi dwoma słupkami, czyli de facto wsadzam moje szydełko od spodu jakby tego słupka, tak, od tyłu, tak żeby ten słupek był na szydełku. Pobieram nitkę, przeciągam pod tym słupkiem, troszeczkę tylko wyciągam, mam trzy pętelki na szydełku, pobieram sznurek, przeciągam przez dwie pętelki, znowu pobieram i przez kolejne dwie pętelki przeciągam. No i zobaczcie, zakończyłam ten rząd, robiąc tutaj na początku słupki reliefowe, tutaj zwykłe słupki i znowu słupki reliefowe. Trochę to wygląda, jakby tutaj w środku była jakaś dziura, a to dlatego, że te słupki reliefowe, one wychodzą nam troszkę tak z przodu tej robótki. Nie są na równi z robótką, tak jak przy zwykłym słupku, tylko są bardziej z przodu, dlatego dają taki efekt trochę trzy D. Jeśli chcecie zobaczyć, jak one wyglądają na jakiejś większej robótce, to zapraszam na mój profil na Instagramie. Tam jest post, w którym pokazywałam, jak wyszła mi właśnie szoperka z motywem liści. I te liście wykonywałam właśnie splotem reliefowym. Jak odwrócimy naszą robótkę na drugą stronę, to zobaczcie, tutaj gdzie były słupki reliefowe mamy łańcuszek. Tutaj gdzie wbijaliśmy się po prostu w oczko, tak, i, i robiliśmy zwykłe słupki, no to nie widać tego łańcuszka, tak, bo te oczka są schowane. I tutaj znowu pojawia nam się łańcuszek przy kolejnych słupkach reliefowych. Dzięki za dziś, dzięki za kolejny wspólnie spędzony czas. Myślę, że już powoli domyślacie się, jaki będzie temat kolejnej lekcji, skoro dzisiaj nauczyliśmy się, jak robić słupki reliefowe przednie. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału, do śledzenia kolejnych filmów. Oczywiście zapraszam także do zakupów w sklepie Crochet, który jest współtwórcą wszystkich moich filmów. Link do sklepu znajdziecie w opisie kanału. Dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!